Cześć, witam Was na moim kanale i jak widzicie, portal się już świeci, mam dwadzieścia cztery Sacred Shardy, więc zobaczymy, co dzisiaj mi się trafi i czy będzie szczęście mi dopisywać. No na pewno bardzo bym chciał trafić nowego Kalvalaxa. Bardzo fajnie wygląda. Tego jest bardzo fajny champion, bardzo bym się chętnie nim pobawił. Także Kalvalax. Na pewno bym chciał Kaimara. To na niego poluję już od bardzo dawno. Sia też chętnie. Okej, to zobaczmy, czy, czy szczęście mi dopisze. Szanse są, jest już wszystko się zgadza. To zaczynamy. I zaczynamy od epika. Rearguard Sergeant, dobry epik, przyzwoity, ale już ją mam na sześćdziesiątym poziomie, także kurczak. I w końcu, w końcu mam Deacona tutaj. Deacon Armstrong, bardzo dobry mm, epic. Tutaj atakuje dwa razy, Malicza. Tutaj atakuje wszystkich, sto procent szans po wyksiążkowaniu na Decrease Defense. I tu zwiększa turn meter swoich o piętnaście procent, obniża przeciwnikowi o piętnaście procent i ma dodatkową turę. Dodatkowo Speed Aura dziewiętnaście procent wszędzie. Także w końcu tutaj, tutaj go jeszcze nie miałem, na drugim koncie go używam. I kto teraz? Lucia. Przyda mi się do niczego. Ale gdzie jest mój błyskawica? Maeve już mam. Thenasil. Przyzwoity champion. Increase defense. Heal na trzech turach. Cooldown. Armina. Decrease defense na A O E. Do tego stun. Fajny champion. Jest. I kto pierwszy? Lanakis the Chosen. Fajny champion. Ostatnio była na mojej liście niedocenianych czempionów.
I to jest bodajże moja druga Lanakis. Tutaj ma Ally Attack, atakuje z trzema czempionami. Ma, zwiększa turn meter o trzydzieści procent i zwiększa czas trwania buffów o jedną turę. To jest jej główny skill, ale tutaj jeszcze ma zwiększa increase, ma increase crit rate, increase attack i dwadzieścia pięć procent szans na dodatkową turę. Fajny champion, dobry champion, no ale już ją mam. No chyba, żebym chciał zrobić Infinite Glove, to teraz już mogę, bo mam wszystkich potrzebnych czempionów. No ale chciałbym coś nowego. Luria, jeszcze szesnaście szans. I Gory. Jego. O, jest średniak, ale akurat go nie miałem, bo był potrzebny do fuzji, tam go wykorzystałem. Cage Breaker. Taki sobie, ale ma decrease defense na A jeden. I drugi Deacon. Nie miałem żadnego, to teraz mam dwóch. No ale cały czas czekam na kolejnego Lego. Casey Lota, przyzwoity champion. Teshada, nic dobrego. Oj, coś mi szczęście dzisiaj nie dopisuje. Horodin, też nic dobrego. Jeszcze dziesięć. Mam nadzieję, że z tylu shardów dwa Lego wpadną. Grunge Killjoy, nowy, nie miałem go. Co on tutaj ma? Block buffs. Tutaj ma bomby. Remu-, usuwa debuffy i ma continuous heal. Kaden, bardzo fajny na... Dobry champion, bo pomógł mi przejść Faction Wars. Ma revive. Ale gdzie jest mój drugi leg? O! I Geomancer. Bardzo fajny champion. Tylko pytanie, czy ja go tutaj już... Nie pamiętam, czy go tutaj miałem, czy nie. Ale generalnie bardzo dobry champion. Świetny na Clan Boss na przykład. Crypt Witch, nic dobrego. Jest drugi i... Oj, Nobel. Nowy, <laughs> ale jest fatalny. Fatalny champion. Bardzo wolny. Co my tu mamy? Atakuje jednego przeciwnika, czterdzieści procent szans na obniżenie cza-, czasu trwania dwóch losowych buffów. Jeżeli jest True Fear albo Fear, sześćdziesiąt pięć procent szans na obniżenie czas trwania wszystkich buffów. Tutaj atakuje jednego, ignoruje trzydzieści procent defense, napełnia turn meter swój o dwadzieścia pięć procent. Jeżeli przeciwnik jest pod wpływem Fear, True Fear, obniża cooldown Dismay, czyli to będzie to, atakuje wszystkich, siedemdziesiąt pięć procent szans na obniżenie turn meter o dwadzieścia procent, jeżeli przeciwnik jest pod Fear, True Fear. Mm. Ok, wypełni swój turn meter o, o tyle, ile zabrał. I tutaj za każdym razem, kiedy turn meter przeciwnika jest opróżniony, na pięćdziesiąt szans na wrzucenie True Fear na tego przeciwnika na jedną turę. Także nic ciekawego, do tego bardzo wolny. No, niestety. Nie jest to ktoś, kto mi się przyda, no ale jest to nowy czempion. No, jeszcze cztery szanse. Mam nadzieję, że jeszcze mi się humor poprawi. Quargan, już go mam. Jeszcze dwie szanse. Artur. No i na koniec, czy będzie ktoś, z kogo się ucieszę? No nie. Chancellor Jasmine. Także dwadzieścia cztery shardy, no niestety tym razem najszczęśliwszy jestem z Tikona. I nawet dwóch trafiłem. Lanak jest już, jak mówiłem, mam drugą. No i Nobel. Ta paskuda. No okej, także jeszcze zobaczę, jak tutaj mi poszło. Jest główna nagroda. Dwie książki są fajne. A jeszcze zapomniałem o jednym. Przecież jeszcze mam tutaj Rian. Czekała troszkę. I dwieście pięćdziesiąt punktów przybyło. Ok, to jest koniec na pierwszym koncie. Teraz przejdźmy na drugie. I jestem na drugim koncie. Tutaj mam dziewiętnaście shardów do otwarcia. Mam nadzieję, że tutaj szczęście będzie nieco lepsze. I na początek już uhuhuhu, Hurndig. Bardzo dobry czempion, ale już go mam. Ale mam nadzieję, że to zapowiada więcej Lego.
I jed... Roxam! I to jest fajny champion. I raz za razem dwójka Lego. Tutaj widać, mam dużo lepsze szczęście. Roxam jest naprawdę fajnym czempionem. Na A jeden atakuje raz, pięćdziesiąt procent szans na napełnienie turn meter o dziesięć procent i pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie na siebie Perfect Veil, jeżeli to jest crit. Na A dwa atakuje jednego, napełnia swój turn meter o pięćdziesiąt procent. Po wyksiążkowaniu sto procent szans na stun na jedną turę, jeżeli przeciwnik, jeżeli jest pod wpływem Veil albo Perfect Veil, a jeżeli nie, to zamiast tego rzuci Sleep i wrzuci na siebie Perfect Veil na dwie tury. Na A trzy, jeżeli jest pod wpływem Veil, atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu sto procent szans na wrzucenie Decrease Defense i Weaken i obniża cooldown Jungle Ambush, czyli A dwa. A jeżeli nie ma na, siebie, na sobie Perfect Veil, atakuje tylko jednego przeciwnika i wrzuca na siebie Perfect Veil. I tutaj jeszcze ma passive, umieszcza block debuffs i duży Strengthen na sobie na jedną turę i wrzuca Continuous Heal duży na dwie tury, kiedy otrzyma Veil i Perfect Veil. Do tego ma aurę, zwiększa crit rate w Doom Tower o dwadzieścia trzy procent. Naprawdę fajny, fajny champion, także cieszę się, że go trafiłem. Czy będzie trzeci pod rząd? Tak, niestety nie. Vogos, bardzo fajny champion, bardzo przydatny, czy to na arenie, czy na clanbossie na przykład. Ale już go mam zrobionego, używam. I Fenshi, a to nic dobrego. Nic, co mi się przyda. Lich, co on w ogóle ma? Decrease accuracy, increase defense na dwie tury i leczy się. A tu obniża turn meter o sto procent i wrzuca decrease speed. I Faction Creeps defense o dwadzieścia siedem procent zwiększa. Bergoth, nic ciekawego, zbieraliśmy fragmenty na niego, znaczy się ja akurat go pominam. O, i jest trzeci Lego i mm, Tomb Lord, dobry champion, ale już go mam. Tutaj ma cztery poisony, tutaj decrease attack, decrease defense i zwiększa defense na arenie o czterdzieści dwa procent. Fajny champion, tylko szkoda, że tutaj cooldown mógłby mieć krótszy jeszcze. Ale trzeci Lego, także tutaj jest dużo lepiej. Honoru, już ją mam.
I Miscreated Monster, bardzo dobry champion. Tutaj go ma zrobionego, używam. Tutaj atakuje wszystkich, ma szansę na stun i wrzuca naprawdę wielką tarczę. Tutaj ma Ally Protection i siebie leczy. I kto teraz? Sepulchre Sentinel, również bardzo fajny champion. Decrease Attack na A jeden, tutaj ma Increase Defense, Block Buffs i fajny pasyw, dzięki któremu może uchronić kogoś przed otrzymaniem obrażeń. Na koniec jeszcze Aura, Defense we wszystkich miejscach. Bardzo długo jej używałem na Clan Bossie. Tyrell, podobny champion. Decrease Attack na A jeden, tutaj ma Decrease Defense na A O E i tutaj obniża Turn Meter. Też bardzo przydatny. No. I Magnar, bardzo fajny nuker, H P nuker. I chyba go tutaj na tym koncie nie mam, bo wykorzystałem go do fuzji, więc fajnie, że go trafiłem. Jeszcze kilka szans na czwartego Lego. A jest Hellgazer. Hordin, nic dobrego. Torture Helm, też nie potrzebuję. I jest czwarty. I jest Bigun, bardzo dobrze. Fajny, bardzo fajny czempion, nowy czempion. Tutaj atakuje raz, potem atakuje wszystkich, jeżeli pierwszy atak jest krytyczny. Tutaj atakuje wszystkich, ma szansę na stun i decrease accuracy. I tutaj atakuje wszystkich dwa razy i obniża turn meter o dwadzieścia pięć procent. I ma szansę na wrzucenie jeszcze decrease speed. Bardzo fajny champion, mocny nuker. I jeszcze zwiększa accuracy w dungeonach o dziewięćdziesiąt punktów. Także z tego, co trafiam na tym koncie, jestem jak najbardziej zadowolony. Pierwsze to było rozczarowanie. Ale mam się z czego cieszyć. I Crypt Witch ponownie, jeszcze dwie szanse. Spider, całkiem dobry champion. Tutaj atakuje wszystkich, obniża czas trwania buffów o jedną turę. Ma szansę na decrease attack. A tutaj ma decrease defense i mały weaken.
I jeszcze jeden. I Crypt King, Crypt King Graal. Co jest też chyba nowym, aczkolwiek ten jest może najlepszy. Tu ma decrease attack, atakuje jednego, decrease attack. Tu atakuje trzech losowo, ma H P burn. Tutaj atakuje wszystkich i ma szansę wrzucić freeze na przeciwników, którzy są pod wpływem H P burn. Do tego ma H P we wszystkich miejscach o trzydzieści trzy procent. Teraz pytanie, czy mam go tutaj, czy na poprzednim koncie, czy na drugim koncie. No ale tutaj naprawdę dużo Lego wpadło. No. Zobaczmy, kto jest nowy. Wśród ogrynów Bigun. Tutaj Roxam. Undead Hordes, czyli tutaj go nie miałem. Trójka nowych. Bardzo fajnie. No i do tego czwarty, kolejny był Hurndik. I tutaj też jeszcze sobie tą panią otworzę. I tylko zobaczmy, jakie. Tu na pewno wszystkie nagrody zgarnąłem, tyle Lego wpadło, że nie powinno być tutaj z tym problemu. Na razie równo, równiutko sześć tysięcy punktów. Ok. Więc tak wygląda moje otwieranie shardów. Pochwalcie się w komentarzach, kogo wy trafiliście. Jeżeli jeszcze nie otwieraliście, to życzę Wam szczęścia. A z mojej strony to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!